Czego tu człowiek nie zrobi, żeby pójść sobie w dzikie miejsce, nie? A mówią, kompaktowo się pakuj, kompaktowo się pakuj. Dobra, udało się. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Jestem na tym samym miejscu, co ostatnio łowiłem z Piotrem, tylko z mojej lewej strony, z waszej prawej strony. I chciałem, chciałem zobaczyć, jak będzie kilka dni później, ponieważ miałem jakieś swoje przemyślenia na temat tej wody. Jest to Odra poniżej Wrocławia, bardzo taka, można powiedzieć, ze zróżnicowanym dnem. Tam, gdzie łowiliśmy ostatnio, okazało się, że jest no, spokojnie z dwa metry płycej niż to, co się dzieje tutaj za plecami. Przegruntowałem już sobie i naprawdę jest tutaj około dwóch metrów głębiej, mniej więcej też na trzydziestym, trzydziestym piątym metrze. Na ostatnim wędkowaniu podeszliśmy... <laughs> Wiedziałem, że tak będzie, bo jest tak na skraju. Dobra. Nie, spoko. No, jak coś, to sobie gumką przyczepię później. Na ostatnim wędkowaniu podeszliśmy tak troszeczkę, można powiedzieć, zawodniczo, można powiedzieć, do wędkowania, czy nawet jokers, jak na Odrę, w sumie chyba nie taką Odrę dosyć płynącą zbytnio niespotykany, przynajmniej ja miałem jokersa, ale też ochotka, no i tak bym powiedział skromnie, spokojnie, i żeby zobaczyć, jaki jest tutaj rybostan. Wyniki były, bym powiedział, średnie. Piotrek złowił bodajże dwie czy trzy ryby, ja miałem tych rybek z piętnaście, jakiś tam klenik, płotki, około dwudziestu centymetrów.
jakiś tam krąp w pierwszym rzucie, ale nie były to wyniki takie dające bardzo dużo satysfakcji. I panowie, którzy łowili po naszej lewej stronie, łowili na słodką zanętę, na słodką zanętę Marcela bream, na żółto mieli tylko pinkę i białego robaka w koszyku i tak naprawdę złowili tych ryb od nas zdecydowanie więcej. Mieli nawet rozpióra oraz złowili leszcza i mieli też, mi się wydaje, większe płocie od nas. Wydaje mi się, że to też jest uwarunkowane tym, że mimo że była lampa i tak naprawdę było ciepło, to były pierwsze dni takiego fajnego ciepła, ta ryba jeszcze nie chciała pójść na tą płytszą wodę i się tak zbytnio powygrzewać. Dlatego tutaj w tym, w tym głębszym miejscu oni też mogli mieć więcej tych brań. Bo wątpię, czy, czy zdaje mi się, że nawet jeżeli my byśmy tam te kilka metrów obok mieli tą słodką zanętę, te wyniki, taką żółtą jeszcze, plus to światło, tak naprawdę te wyniki nasze nie byłyby wcale lepsze. Dlatego dzisiaj jak się przygotowałem, dzisiaj, moi drodzy, przygotowałem się może nie stricte na żółto, ale mm, górkowa y, zanęta klubowa, plus mm, użyłem zanęty, mamy Wonder Blacka i z, zanętę Silver. Silver jest jakby bez barwnika, ale to jest samo co Wonder Black, ale dodałem też atraktora waniliowego od Grzesia Grabowskiego. To tak fajnie właśnie pachnie na słodko. Dzisiaj właśnie chciałem tak bardziej na słodko, ale jest tutaj też troszeczkę ziemi i jednak gliny rzecznej mm, w stosunku, no jednak w przewadze chyba na zanętę, żeby zobaczyć yy, takim kolorem i można powiedzieć takim zapachem. Mam nadzieję, wydaje mi się, że połowie, bo warunki są y, dosyć dobre, ponieważ wieje wiatr, słońce jest za chmurami, więc taka typowa, według mnie fajna pogoda leszczowa, aczkolwiek wiadomo, zawsze mówię, ryby to nie koncert życzeń. Nie mam dzisiaj jokersa, nie mam dzisiaj ochotki. Piotrek znowu mnie tutaj uratował, przyniósł mi troszeczkę czerwonego robaka, już sobie go też tutaj wciąłem do mieszanki i będę mieć trochę czerwonego robaka na koszyk. A co będzie w koszyku? Pinka i biały robak w melasie. Tak, mimo że mamy prawie że końcówkę marca, zdecydowałem się na robaka w melasie, żeby jeszcze gdzieś to tam ten moje, można powiedzieć, mieszankę podbijało i sprowokowało rybę do żerowania i do pobierania mojego pokarmu. Dzisiaj będę, moi drodzy, na zestawie z federgumą, aczkolwiek nie jestem z tego zestawu zadowolony, ponieważ ta feederguma... Ojejku, czekaj, gdzie to się zawinęło? Ponieważ ta feederguma to jest feder, czyli mamy plecionkę, później mm, to Hiszpan Feder u siebie na kanale pokazuje, jak zrobić zestaw z federgumą, więc może nie będę mówić, zobaczcie do niego. I ta feederguma jest to feederguma Drenana zero trzydzieści pięć kilo osiemset. Do kilo osiemset, tu jest cztery L B. No ona się jakoś tam rozciąga tak naprawdę razy dwa, ale wydaje mi się, że no nie jest to jakieś tam, mogłem jeszcze zrobić jeszcze dłuższy odcinek tej feedergumy, bo tu zrobiłem taki dwudziestopięciocentymetrowy, dwudziesty trzy chyba troszeczkę za krótko, no ale też to pod koszykiem spokojnie z te dwanaście, czternaście, nawet piętnaście centymetrów.
I przypon, przypon, przypon w przypon, czyli nie bez szybko złączki. Tu jest zrobione kółeczko i tak będę łowić. Zacznę spokojnie od przyponu zero dziesięć. Bardzo tak wiem, cienko, a jeżeli mnie pokara, czyli złowię większą rybę, zwiększę wtedy grubość przyponu. No to chyba tyle, wnęcam się trzema koszyczkami, a jeszcze zobaczę, czy teraz mam sześćdziesięciogramowy koszyczek, ale wydaje mi się, no on jest taki w miarę spoko jak na rzekę i ten koszyk też w miarę długo, tak jak wspomniałem, tutaj opada z tą mieszanką, więc trzema koszykami się wnęcam i zaczynam swoje łowienie. Będę łowić na pięćdziesięciu obrotach korbką. Nie odmierzałem się na tyczkach, bo i tak mam jedną wędkę, więc jak zerwę, będę musiał związać. Życzę Wam miłego odbioru. Jak zwykle się nagadałem. Do zobaczenia. W sumie oni jak tutaj łowili, tak ostatnio to mieli tylko to, nie? Tylko pinkę i białe robaki mieli.
Ale to też pokazuje, zauważ, że to łowienie tu jest proste jak drut.
No. Tak, tak jak mówisz, łowię.
Tu nie ma jakiejś takiej wyszukanej, nie wiadomo jakiej.
Nie, no po prostu mieli tutaj rybę, tak? U nas było płycej i nie było ryby zbytnio.
To nie zeszło.
A tutaj zobaczę, koszyk długo opada. Jeszcze nie opadł, patrz, i dopiero teraz.
Ja pierdzielę.
No, jest różnica, nie?
No, jest dużo. Minimum jeszcze dwie sekundy dłużej.
No. zero trzydzieści pięć feeder guma. Feeder gumy są ogólnie du- duże jakby średnice.
Mhm.
Na przykład na brzany używam jeden zero aż, nie? No. A kurzepka ma stop mixa zero sześć, nie? Tylko że to feeder guma feeder gumie jest nierówna.
No, tu naprawdę maślicę przejeżdżasz, to już jest droga prosta.
Co obstawiamy, czy będzie ryba w pierwszym rzucie? <laughs>
Powiem ci tak. Nie chcę, ja y, y, <clears throat> nie,
Nie, no jest kurde samo południe. Najpierw chcę kawki naleję. Chcesz kawki? Chcesz kawki?
nie, dziękuję.
Tamci panowie zrobili proste łowienie. Najprostsze jak się dało. Kilogram zanęty, biały robak, pinka i nałowili ryb. No.
To wiesz, to jest też jedna, jedna, jedna dodatkowa sprawa. Nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie, ale im bardziej <clears throat> są takie łowiska przechodzone typu barki, tam Leclerc, e, dwójki, te ryby, no już do pewnych rzeczy pewnie, do pewnych schematów się przyzwyczajają i tak za bardzo pewnie nie chcą. Nie wiem, czy to jest prawda. Tak, tak, tak czasami wędkarze mówią. To jest taki troszeczkę odcinek, jak, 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 jak to mówię, troszeczkę dziki. <clears throat> Jeżeli chodzi o, o, o że ludzie tu rzadko, rzadko przychodzą, tym bardziej tutaj, gdzie ty siedzisz.
Mhm. Mhm. Na pewno to nie jest tak przekuta ta ryba jak na barkach czy na rędzinie, gdzie ona się kurczę, na rędzinie się schyla po, dwa, po dwie ochotki, nie?
To sto procent.
Chociaż, chociaż posiedzisz ze mną pierwszy rzut?
No oczywiście, ja się jeszcze tak z pół godzinki sobie posiedzę, jeżeli to nie problem.
Nie, no żaden. To co od pinek zacznę, zacznę, co? Mam troszkę nie za dużo żywych.
Jest często taka zależność, że na przykład rano przychodzisz, zanęciłeś sobie, ławiesz te ryby i zobacz, mimo wszystko budujesz sobie to łowisko, a tak naprawdę mija z cztery pięć godzin i sukcesywnie, regularnie widzisz, że to wszystko siada tak naprawdę, nie?
Tak. Dokładnie.
Zamiast się wkręcać, to właśnie i zeszło od razu, ale była.
Wiem, widziałem.
No. Nie wiem, czy jednak ta feeder guma, no to jest lipa i nie wiem, czy haczyk nie poszedł.
Tak.
No.
No to konkretne było uderzenie, jak poszedł haczyk.
No. Jakby to była taka feeder guma, która rozciąga się, nie wiem, razy trzy, razy cztery, żeby to miało od razu z czego oddać. No tu zobacz, to nie ma z czego oddać tak naprawdę, bo to co, rozciąga się razy dwa. No ale kij też amortyzuje, nie wiem, kurde. Ale szybko było branie.
Szczupaczek albo coś.
To dno to też nie jest tutaj płaska deska, tylko tu są też takie farfocle, nie?
Tak, tak. O. Siedzi?
Nie. A teraz jakaś drobniczka była. Wtedy była fajna ryba, teraz drobniczka. Ja podkręcę, to może być twoje jedyne, twoja jedyna ryba na zawodach i tracisz taką głupotę, nie?
No.
O, było uderzenie.
No, no.
Jest, fajna. Ja sobie ten wyciągnę, Piotr. Nie, spoko, jak chcesz, to ten.
A już jestem stary, to ci pomogę przecież.
Lepsze jest to, że to ona w ogóle nie kopie.
No to...
No, znaczy, na pewno ta feeder gumka się trochę rozciągnęła.
Tak, tak, nie? Amortylkę można amortyzować. Łoż, tam, klej chyba.
Co tu jest? Czekaj, bo to...
O kurde, ona spływa jakoś tak mocno.
Damy radę. Co to? To jest drapieżnik był.
A ja nie siedzi. Co ty gadasz?
Chyba. To jest drapieżnik chyba.
Szczupak?
Nie wiem.
Ale <laughs> tańcuje. Widzę, to leci do brzegu.
Tak myślałem. Widzisz? To jest ten. O, poszedł w ten.
Czekaj, stary.
To nie jest
Sandacz chyba.
sandacz. Nie wiem, czy to się uda, bo się oplotło. Ja pierdzielę, sandacza to jeszcze nie złowiłem. Sandacz, ale nie dla ubogich. Udało się.
Za koniuszek wargi był zapięty. Wypuszczamy. Rybka w kolejnym rzucie. Mogę tak łowić. Fajne, nie?
Tak jest.
No. Szósta ryba w ósmym rzucie. Dwa pierwsze rzuty skopałem, a teraz co rzut jest ryba. Ładny. Łowię około godziny czasu. Jestem już wyłowiony. Kapitalne łowienie. Co rzut mam rybę. Yy, fakt, że są to krąpie oscylujące w granicach dwudziestu, dwudziestu pięciu, dwudziestu ośmiu centymetrów, ale są to rzeczne ryby, takie, które sprawiają naprawdę wiele, wiele frajdy. Mógłbym tę, tę feeder gumę jeszcze troszeczkę sobie wydłużyć. O, już było tąpnięcie. Mógłbym tę feeder gumę sobie jeszcze troszeczkę wydłużyć, żeby zobaczyć, jak się tutaj to wszystko, można powiedzieć, sprawdza. O, pierwszy raz nie wciąłem i to na antenie. No, albo, albo jest. Wiecie, mam tu jednak sześćdziesięciogramowy koszyczek, więc to też troszeczkę mm, jest, ale ty, tym razem malutka. No taka, tak jak wam mówiłem, ta akurat jest jedna, przyznam się, z mniejszych, aż z ciekawością y, zmierzę. Obstawiam osiemnaście centów. Ło. One są właśnie takie mega skoczne. Tak z ciekawości tylko. Jejku. Tak, osiemnaście i pół dokładnie. No fenomenalne łowienie, naprawdę takie szybkościowe. Oczywiście liczę na większą rybę, zakładałem też gnojaka. Na, gno, na gnojaka musiałem troszeczkę dłużej poczekać na tę rybę, ale też był to krąp. Mamy na razie krąpie w łowisku. Pierwszy rzut urwany haczyk, drugi rzut nie wciąłem, trzeci rzut sandacz, a teraz co rzut mam krąpia. Więc czekamy dalej, zobaczymy, co nam przyniesie woda. I wszystko się sprawdza na haczyku. I dwa białe robaki, czy dwie pinki, czy trzy białe robaki. One żrą wszystko. Wiecie dobrze, że jak krąp wchodzi w łowisko, to one żrą wszystko. I lecimy po następną rybę. Pogoda nam się lekko zmieniła, ponieważ zaczęło wiać. I tak dosyć chłodno, bym powiedział, się zrobiło. Ale to dobrze. Taka pogoda typowa na ryby.
Więc już mogę stwierdzić po godzinie czasu, że jest to zdecydowanie lepsze i bardziej jakościowe, można powiedzieć, wędkowanie od miejsca, gdzie siedziałem poprzednio. Zobaczcie, kilka metrów różnicy, yy, można powiedzieć, w stanowisku. Różnica oczywiście w głębokości i od razu jest też różnica w braniach. Myślę, że na mieszance takiej samej ubogiej, jak siedziałem ostatnio, też bym dzisiaj miał podobne ryby. Aczkolwiek dzisiaj poleciałem na słodko i no i sprawdza się jak na razie. Jak najszybciej po prostu wciąć tą rybę, tak? Staram się tego nauczyć. Jest to kolejny krąp. Powinienem go wziąć na podbierak, ale o, dziś udało się. No i zobaczcie, to jest już taki dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy centymetry ryba, tak? Rybki biorą dalej, ale odskoczyły troszeczkę. Nie biorą już z takim, z takim natężeniem, jakim brały wcześniej. Pyka, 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 ale no teraz troszeczkę weszło mi drobniczki. Postanowiłem, te brania są już takie bardziej niemrawe, więc troszeczkę dałem tego białego, kolorowego robaka do zanęty, do swojej mieszanki. Troszeczkę nawilżyłem i też dałem, no i dosypałem troszeczkę wanilii więcej, żeby coś zmienić, coś zobaczyć, coś przetestować. Lecimy. Piękne branie, fajna ryba. Wydłużyłem też sobie feeder gumę, no i jest troszeczkę lepiej. Tu mam haczyk. Przypon, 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 przypon. Tutaj jak jest, widzicie, jest łączenie. I tu mamy feeder gumkę. To jest taka długość, nie wiem, czterdzieści centymetrów mniej więcej. Wróciły trzy krąpie z rzędu, więc wanilia jakoś tam podziałała. Teraz białe robaki z podpiętą pinką, wcześniej pinka, a teraz zapnę sobie gnojaczka. Przerzuciłem dwadzieścia krąpi jednego sandacza. Nagle branie do brzegu. Mówiłem, są drobne, są drobne. Sukcesywnie, regularnie, nie poddajcie, nie poddawajcie się i będzie nagroda. Już taki fajny leszczyk. Naprawdę przyzwoity. Trzy pinki, lecimy dalej, żeby nie odskoczyły. Już jak tylko wzięło do brzegu, to wiedziałem, że krąp to to nie będzie. Adrenalina od razu.
Trochę kropi zaczął padać. No ale udało się. Ponownie się udało. Fajnie, bo powiem wam, że jak sobie policzyłem ostatnie swoje sześć wypadów, to złowiłem ponad sto ryb. <laughs> Więc naprawdę to nie jest zły wynik. Ja założyłem białego robaka, kastera. Bo mi się tu same zrobiły i podpięta czerwona pinka. I ten leszcz na to wziął. Fajnie. Dowilżyłem, dodałem atraktora. Postawiłem na kasterka i gdzieś to się tam mniej więcej udało. Szkur. Szkur. Muszę wiązać. Kurde no, pośpiech i odskoczą, no. Ajajaj, tu by się właśnie przydała, dlatego od razu druga wędka. Aj, powiem wam, że jestem zły na siebie, bo mogła być ławica, a przez to, że zerwałem zestaw, zajęło mi troszkę zanim go związałem na nowo. Mimo że na feedery gubię, ale na co dzień nie wiążę tych zestawów i no mogły one odskoczyć, tak? Dlatego postanowiłem, że donęcę szybko trzema koszykami. Na szczęście pamiętałem, ile miałem obrotów korbką i sobie wróciłem do tej odległości. Wezmę jeszcze przed rzutem, bo to jednak wszystko jest w glinie. Namoczę trochę ręcznik i ten kołowrotek po prostu umyję. Już dzisiaj sobie obiecałem, że zawsze rozkładam dwie wędki, a nie, że mam jedną tylko związaną, bo to potem tracimy bez sensu czas. Tylko szkoda, panie Siwy, że pan nie jest zorganizowany. No i trzymajcie kciuki. Czy myślę, że przy tym natężeniu krąpi ten leszcz był przypadkowy, a nie weszło tam całe stado, bo jednak te krąpi i mniejsze ryby jest tam po prostu masa. Musiałby się chyba wydarzyć cud, żeby nagle weszło stado, można powiedzieć leszczy i te krąpie przepędziło. Branie było kapitalne. Branie polegało na tym, że po prostu wyprostowało nam szczytówkę, tak? Czyli branie wstecz, takie typowe cofanie leszczowe. Było branie, ale nie wciąłem. Nawet tego leszcza złowiłem na czterdziesto też gramowy koszyczek, na mniejszy. No zauważyłem, że wcale ta odra tak nie ciągnie. Jeszcze chwilkę się pownęcam tym, tą pięćdziesiątką, ona jest minimalnie większa, żeby dać tam minimalnie więcej towaru. I potem przejdę na czterdziestkę, jak zauważę, że one z powrotem wejdą. Widzicie, to nie są takie brania, że od razu nam wpada kij do wody. Jeden, dwa. To są takie brania, gdzie trzeba po prostu w tempo zareagować.
O, puścił jeszcze. Puścił i zaczepiło się o krzaki przy brzegu. <laughs> Dobra, jak coś się wydarzy, to wam pokażę. Dobra, będą się spinać, to trudno, już mi się nie chce podbieraka brać. Okej. Kolejny. Może jeszcze leszczyk pojawi się, jest popołudnie. A to krąpik taki. Niektórzy mówią na niebrzydale. Teraz z gnojaczkami. No brania są non stop, co rzut, już nawet nie liczę, około czterdziestu ryb. E, najlepszy ten sandacz, <laughs> wiadomo, no i ten leszcz. No ale inne ryby też są fajne, no nie ma co ukrywać, że naprawdę się dzisiaj wyłowiłem na maksa, jest jakoś pół do piątej. Jak miał czerwonych, jeszcze więcej tych robaków bym wkroił, myślę, że wyszłoby coś grubszego. Tutaj tym białym robakiem jednak chyba prowokuje bardzo te krąpie. No powinienem też leszcze, tak? No ale jednak czerwony wkrojony to czerwony. Będę robić, o znowu pukało, będę robić swoją hodowlę, więc no będę troszeczkę mądrzejszy, mi się wydaje, na przyszłość, bo jak wiecie, czerwone robaki, gnojaki są naprawdę bardzo, bardzo drogie. Coś za coś. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę, napiszcie komentarz. Dzisiaj była po prostu krąpiowa rzeźnia z, mały, z malutkimi wisienkami na torcie. Siedzi. Jak to mówi Primanki, siedzi. Tego tak na windę już powiem, ale spoko. Fajny. Czas pomału uciekać do domu. Kapitalna teraz pogoda się zrobiła, w ogóle nie ma wiatru. Dziś jakoś ta ryba do tych dużych kąsków dzisiaj się nie chciała zbytnio schylić. Najbardziej na haczyku pasowała pinka fluo, na przykład z białym robakiem i to była taka jakby najlepsza przynęta, która dzisiaj skutkowała.
Cieszy to, że przyszła do nas wiosna, ale z drugiej strony nie cieszy, ponieważ w przyszłym tygodniu od poniedziałku ma być jakiś znowu lekki powrót zimy. Minus dwa widziałem w nocy, plus sześć w dzień, a dzisiaj mamy około plus osiemnaście. Troszeczkę się podszkoliłem we wcinaniu w tempo, aczkolwiek niektórych brań nie dało się po prostu wciąć, bo moja reakcja nie jest jeszcze tak szybka, jak, jaka bym chciał, żeby była. Aczkolwiek wszystko jest do wyszkolenia, wszystko jest do nauki. Im więcej nad wodą jesteśmy godzin, tym jesteśmy lepsi. Dziękujemy za ostatni odbiór odcinka z Marcinem Kurzepą z łowienia, z łowienia na Leclercu, gdzie Marcin rozbił Feederbank. Zobaczcie sobie ten film, jeżeli nie zobaczyliście, bo naprawdę wydaje mi się, że przepotężna szkoła Federa, merytoryka. No i co? Człowiek się urodził z wędką. Co tu dużo mówić. Do zobaczenia. Cześć. Fajne branie. Nie, nie kopię o dziwo. Czyżby znowu drapieżnik, że dopiero przy brzegu się rozbuja? Nie, po prostu większy krąp. Jednak jak się łowiło cały czas, jednak jak się łowiło mniejsze o takie siedem centymetrów, nagle bierze takie większe, to to też nie ma co ukrywać, że od razu jest inne wrażenie na kiju. Taka rybka. Znaczy ten koszyk opada, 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 opada. Jeszcze, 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 jeszcze. I teraz dopiero odbił, więc widzicie, jak to głęboko? A tam to było tak, rzuciłeś, chwila, moment, dotykało dna.
Nawet na cztery białe robaki. Dobra, dziękuję. Dobranoc, hej. No to teraz drugą stronę. Jakby woda poszła jeszcze z metr do góry, nie miałbym szansy przejść. Chyba bym musiał, chyba bym musiał do, się rozbierać do pasa. Tutaj też nie jest za bezpiecznie. Trzeba zrobić dużego kroka, bo tutaj jest po kolano. O. Zobaczcie, jaki lis, on się w ogóle nie boi. Jaki lisior.